Tak, gdzie się respią polarne lisy? Teraz w Minecrafcie. Tak, bo pamiętam, że taki lis to pamiętam, wiecie, był taki White People Happy, co nie? Śnieżny lis. Śnieżny biom. Zimowy biom w lesie. Czat, a ta tajga, którą mamy tam koło bale, co była wcześniej? Ona też się liczy? Tak, tak, nie. Znaczy jest tam lasek taki mały i może się tam zrespić, co nie? Tak, tak, czat, dobra. Jeśli tak, potrzebujemy śnieżnego lisa. Must have. Śnieżny lisek. Czat, chcę mieć w bazie śnieżnego lisa. Biorę trzy linki, czat. Cztery. Łódeczkę. I lecimy, czaty. Na przygodę. Idziemy, czat, po liska. Lisek, white people happy, czat. Idziemy po śnieżnego liska, czat. Czat, jak nazywamy śnieżnego liska? Pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to tylko Graf, ale może jakieś inne imię. Gofr! O! Gofr! Czat, gofr. Dzisiaj go ogarnę, co nie? Śnieżny lisek, czat. To będzie na symbol świąt, czat. Tak, dobra, szukamy liska. Białego liska. One się respią w tych lasach, co nie? Tutaj, na tych zimowych. Powinny. Dobra, czekaj, F czy B? Hitboxy, czat. Na hitboxach będzie co najłatwiej go szukać. Halo, śnieżny lisek. Oho! Jest! Mamy go! Lisio! Chodź. Chodź. Tak, lisy mają dużo życia, co nie? To nie są króliki. Lisy to nie są króliki, co nie? A chcesz mięsko? Nie! O! O! Czekajcie. Chodź, lisek. Ale, czat, patrzcie na niego, czat. Ale on jest white people happy, czat. Jak się kręci, patrzcie, jaki wesoły. White people happy, czaty. Ja wiem, jak go przeprowadzę, czat. Można go oceanem przeprowadzić całym. Mogę go przeprowadzić oceanem. Wiecie, czemu mogę go przeprowadzić oceanem? Ponieważ ocean jest na całej mapie, co nie? I mogę do, aż do portu go wyprowadzić. Nie będę musiał go ciągnąć przez cały kraj. Znaczy przez cały świat. Dobra, chodź, chodź, chodź. Chodź, lisek, chodź. Ale świąteczny ten lisek, czat, moim zdaniem. Daj mu jedzonko. Czat, co jedzą liski ogólnie, bo próbowałem mu dać steka przepieczonego i nie jadł. Jagody. W bazie mamy jagody, dobra, czat, dostanie jagody. Ale on jest white people happy, patrzcie, jak tutaj sobie tupta. Chodź tu, chodź, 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 powoli. Moim zdaniem, czat, Evron się ucieszy. Mam nadzieję, że każdy się ucieszy, czat. Czat, wracają wspomnienia z trzeciego sezonu. <gasps> Co on robi?
Co on robi? Ale zakopuje się główką tego. A, kurczaka chce. Dobra, chodź. Wyżyłeś się? To chodź. Lis bojowy. Tak, o, no. Widać, że to gofr, czat. Widać, że to gofr. Tylko że gofr zabijał graczy, a nie kurczaki. Dobra, mamy słodziaka, mamy słodziaka, czat, nowego w bazie. Chodź. Ale się ślizga. No i króliczka jeszcze. Nie, zostaw tego króliczka. Gdzie tu jest żółw? Zostaw króliczka, zostaw króliczka. Chodź, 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 chodź do łódki. Mam! I z liskiem, czat, white people happy, patrzcie. Ale to zawaliście wygląda, czat. W łódeczce lecimy, tak o. White people happy. Dobra, najlepiej będzie go przetransportować przez cały ocean, bo wiem, że oceanem... A, a skąd wiem, bo uciekałem, pamiętam tydzień temu. Uciekałem przed, jak waliliśmy się z Mandziem, to pamiętam, że uciekałem przez prawie że cały live przed Neurachtem i przed Inwiackiem pół mapy. Więc odkryłem coś w międzyczasie, że w sumie odkryłem całą mapę kwadratowej, co nie? Czyli do dżungli. Ale wiem mniej więcej, gdzie co jest. Na przykład od strony właśnie tutaj jest biom zimowy, to jest tajga. Później tu są te lasy świerkowe i dżungla tam jest i później lodowy, co nie? Od naszej strony główne są pustynie i tak dalej. Biorę tego liska i w sumie mogę... Patrzcie, jak główkę wystawia! Widzieliście to? Patrzcie, jak główkę wystawiał. Ale on jest white people happy. Zachód słońca. I lecimy z listkiem. Na tapetę razem z listkiem. No lisek, pokaż swoją główkę. O, o, o! Na tapetę, czat. Na tapetę. Daleko jeszcze, czat. Tak czuję taki, taki vibe, tak czat świąteczny, co nie? Taki, nie wiem, ale czuję się tak comfy teraz, takie wiecie. Lisek, łódeczka, sweterek, czapka Mikołaja, czat. Jakby święta, czat, tylko nie, nie ma zapachu pierników. Ale jest taki cozy trochę, co nie? Jest tak cozy. Tylko blaszka, czat i gofr. I świąteczna muzyka i rafa koralowa, która się świeci ładnie. Widzicie, czat? Obiecałem lisa śnieżnego i lisek jest. Lisek jest. Tak, tak. Lecimy. Sobie płyniemy, czat, delfinki. A ze delfinkami, czat. Nie słaby jak klimat, bo śniegu nie ma, czat, mamy listopad. Niestety, czat, święta bez śniegu i już nie przeszkadza, że są święta bez śniegu, czat. Moim zdaniem nieważna jest, czat, czy jest śnieg, czy nie ma śniegu, moim zdaniem ważniejsza jest atmosfera, czat. Ważniejsza jest atmosfera. O, chyba słońce wstaje, czat. A, tu już jest port, dobra, nie wyrenderuję tego, czekajcie, czat, oddalę się. Czat, wschód słońca.
O! Ale jasno się robi. Ale ładnie, czat. Ten Minecraft jest naprawdę piękny. To jest w ogóle port już nas. No, czat, mówiłem, że e, portem twojego tego zabiorę. Dobra, czat, teraz kolejna, kolejne wyzwanie, czat. Teraz z portu muszę go wyciągnąć w bazie, co nie? No nie. Zostań, czekajcie, czat. Dobra, wyłączę shadery. A czat, zablokuję to. A cyk. I sześć warstw obsydianu. Chodź, chodź, lisek, chodź. Tak, gdzie by go na razie zostawić? W magazynie go nie zostawię, bo się może wywalić w lawie. Tak, a jak go w skarbcu dać? Na razie bym go zostawił, żeby on sobie tutaj polatał, tylko... Czy on nigdzie nie zginie czasem? Hmm, czad, on może gdzieś zginąć w jakiejś koblarce, mi się zdaje. Dobra, chodź lisek, idziemy do tego. Tu, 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 tu. Dobra, nie spalnij tam do dziury. Dobra, chodź na windy, chodź na windę, chodź na windę. Tu, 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 tu. Dobra. Crafting czat potrzebuję teraz znaleźć. Dobra, crafting jest przy pająkach. Dobra, czekajcie, czat. Crafting. Dobra, czat. Płotek. Chodź, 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 lisek, chodź. Chodź, wyprowadzam cię, chodź, chodź, chodź. Hmm, trzeba by mu zrobić jakiś czat wybieg ładny. I go nazwać. Idę go nazwać, czat. Mamy jakieś name tagi jeszcze? Mamy, mamy, trzy. Czat. Nazywamy go Goff czy Gofer? Gofr, jak graf, tylko że inaczej. Dobra. Bierzemy gofr. Gofr jak graf, czat. Będzie przynajmniej nawiązanie, czat. Bo też na cztery litery. Gofr. White people happy, czacik. Ale słodziak. No. Malinki mu czat dam. O, dał serduszka, czat. Ale white people happy. No i czat. Lisek zadowolony, uśmiechnięty. White people happy. Dobra, czaty.